Cześć, jeżeli oglądasz to wideo, to na pewno masz do zaliczenia wytrzymałość w tej sesji, która się zbliża lub się już zaczęła. I wytrzymałość to jest takie, taki przedmiot, który, no, jest tam kilka działów, które jedne są łatwiejsze, drugie prostsze, drugie trudniejsze, ale jednym z takich działów, które najwięcej ludzi nie zalicza, to jest właśnie zginanie belek. I zginanie belek niby się wydaje proste, ale z drugiej strony masz do zrobienia, do narysowania wykresy momentów gnących, sił tnących, zrobisz to i tak naprawdę nie wiesz, czy to dobrze zrobiłeś. I tu jest ten problem, że można do końca nie być pewnym swego jakby. Tutaj Ci pokażę taki drobny tip, drobny, drobną, drobną sztuczkę, szczegół. Na przykład jeżeli mamy tego typu belkę, która jest na dwóch podporach <clears throat> i na końcu tej belki jest przyłożony zewnętrzny moment. I można jedną rzecz zaobserwować i być w dużym stopniu pewnym, że jest dobrze lub źle narysowany wykres momentu gnącego. Na końcu belki zawsze będzie moment równy zero, chyba że masz przyłożony zewnętrzny moment. I zaobserwuj tutaj. Tutaj mamy zewnętrzny moment i moment, wykres momentu gnącego tutaj przyjmuje wartość no, różną od zera, tak? Czyli to jest jakby do zauważenia. Takich y, szczegółów, takich tipów, takich y, drobnych błędów, których można uniknąć, jest więcej. Ja do Ciebie dzisiaj przychodzę z taką właśnie propozycją. Mam dla Ciebie trzy moduły z wytrzymałości, trzy moduły minikursu: skręcanie, rozciąganie, zginanie. I to naprawdę jest do zrobienia. Jak ogarnąć wytrzymałość w pięć dni? W pięć dni możesz to zrobić, w pięć dni możesz zrozumieć wytrzymałość, możesz wybrać sobie jeden z tych modułów, możesz zakupić wszystkie. I co najciekawsze, w każdym z tych modułów dostaniesz materiał do przerobienia na każdy z pięciu dni. W wielu tych y, końcowych jakby lekcjach dostaniesz tak zwane zadanie na dziś i coś unikalnego. Również pokazane jest, jakie błędy można zrobić podczas y, robienia tych zadań wytrzymałości. Tam jest masa pułapek, haczyków, ale przerabiając y, tego typu materiał, który Ci proponuję, Unikniesz tego, ponieważ będziesz miał uporządkowaną wiedzę i to jest najważniejsze. Czyli tutaj naprawdę polecam, bo sam korzystałem z różnych wielu książek, źródeł i to było strasznie dużo niepotrzebnej informacji, a tu masz tylko, w zależności od modułu jest to od dwudziestu pięciu tam do trzydziestu kilku stron i to jest sama esencja, sama wiedza, sama wiedza, która jest potrzebna. I teraz co najlepsze, do siódmego września jest promocja. Proponuję Ci ten materiał, te trzy moduły taniej. Powinno tyle kosztować, co tu jest napisane, ale zrobię wyjątek. Do siódmego września, jeszcze przez trzy dni, do najbliższej środy, do, do godziny dwudziestej czwartej, dziewięć złotych za każdy moduł. Naprawdę nie znajdziesz tego nigdzie, takiej ilości wiedzy, tak uporządkowanej za taką cenę. To jest niewykonalne, żeby w inny sposób zebrać wiedzę, uporządkować i się nauczyć. Nie ma co się uczyć zbyt dużo, wystarczy zrozumieć, zaliczyć i zapomnieć. I to ci, to ci proponuję i polecam do siódmego września, przez najbliższe jeszcze trzy dni jest ten mini kurs dostępny. To wszystko w takim razie i do usłyszenia.